Witamy na ośnieżonych, nieprzewidywalnych drogach Quebecu. To jedno z pierwszych miejsc w Ameryce Północnej, gdzie osiedlili się Europejczycy. Kiedyś region należał do Francji, jednak później przeszedł w ręce Anglików. Obecnie to kanadyjska prowincja, w której dominuje język francuski. Chcemy lepiej poznać tutejsze miejscowości i dlatego zdecydowaliśmy się pierwszy raz w życiu zimą spróbować van life'u.
To, co widać za mną, to jest olbrzymia, wielka góra śniegu, ale taka okropna, bo czarna i roztapiająca się. Myślę, że w ciągu pewnie dwóch dni to wszystko zamieni się w wodę. I tutaj zaczynamy naszą przygodę z kamperowaniem. W ogóle kampera ogarnęliśmy tak totalnie na szybko, bo gdzieś z dwutygodniowym wyprzedzeniem i znaleźliśmy tylko jeden wolny termin i jedną opcję taką w miarę, no około tam osiemset pięćdziesiąt złotych za dzień za wypożyczenie tego kampera. Nigdy tego nie próbowaliśmy i zobaczymy, co z tego wyjdzie.
No, ale opinie były dosyć ciekawe, bo na przykład ktoś dał jedną gwiazdkę i napisał, że nie podobało mu się to, że było brudno i że poprzedni wynajmujący zostawili popcorn.
I tutaj śpią te wszystkie vany, zamykają za dwie godziny. Mam nadzieję, że zdążymy i lecimy ogarnąć samochód. Ja też się jaram. Wow, jakie, jakie duże biuro w ogóle.
Pan jeszcze wypełnia tutaj dokumenty i będziemy musieli chwilę zaczekać, bo Borys będzie kierowcą, więc wszystko musi być przebukowane na niego.
Dodatki. Ja jestem strasznie ciekawy, czy w ogóle dużo osób podróżuje kamperami właśnie zimą i w sumie jest taki najgorszy okres zimowy, bo to nie jest taka ładna zima, że wszędzie jest śnieg i tak dalej, tylko taka okropna, roztapiająca się. No zobaczymy, czy gdzieś może na jakichś parkingach spotkamy innych ludzi podróżujących w ten sposób po Kanadzie. Quebec to jest największa prowincja Kanady, olbrzymia. Tu jesteśmy do, dosłownie na jej początku i my chcemy jechać mniej więcej w tą stronę i tutaj przeprawić się potem promem na drugą stronę, jeśli to będzie możliwe. No i gdzieś tu pojeździć po tych pustkowiach trochę. A tu są auta. Tamten chyba jest nasz, tak mi się wydaje, nie? And how is it in Canada in general when it comes to camping, like in an R V? Can we camp in some random places?
Uh, yeah, sometimes people use like uh, you know the, Amer- the American chain Walmart. And sometimes people go there, they they use the the spot, but they always make sure they allow.
Yeah? Uh-huh.
But most of the people they use campsite, but in summertime, yes.
Ah, okay. Uh-huh. But in the winter it's probably not popular to travel up.
No, winter people rent it, but they go to United States. Yeah.
Ah, that's interesting. So in Canada it's not really a thing.
Like because here it's for the temperature, you rent it, but you don't have anything to do.
Uh-huh.
Freeze. You are not like you cannot use the bathroom, no toilet, campsite is closed, no activity for the camping.
All right. Uh-huh. Uh-huh. And in all of the cars it's like forbidden to use the toilet, like, uh-huh, about that.
All of them, all of them. That's why you have like maybe you you have the good price, but in summer it's expensive.
Jest jakiś problem z płatnością? O co chodzi?
Tak, bo mamy karty wszystkie debetowe, a tu niby trzeba kredytową, tylko że tutaj jest na odwrót.
So you can only pay with a credit card and not cash is also not an option.
Only credit card.
No i dupa, okazało się, że nie możemy zapłacić, bo mamy, nie mamy karty kredytowej. Powiedzieli nam, żebyśmy ogarnęli kogoś, tutaj jakiegoś znajomego, który by nam, jak żebyśmy my mu zapłacili i on nam za swoją kartą kredytową to ogarnie.
A pan zamyka, jest czwarta, za dwie minuty zamyka i powiedział, że sorry, ale przyjdźcie jutro.
No dobra, to dzisiaj ogarniamy to.
Masakra.
Mam nadzieję, że jutro wracamy i, i że się uda. Ale nie spodziewałem się tego typu problemów.
Hmm. Ja też, jest mi tak przykro, bo już chciałam dzisiaj ruszyć w trasę. Znaleźliśmy piętnaście minut z buta od tej wypożyczalni motel i będziemy teraz chyba tutaj próbować coś wynająć. Dzwoniliśmy, że mają wolny pokój i w pokoju zaczniemy dalej walczyć z naszym problemem i mam nadzieję, że jutro się już uda.
Zarówno w U S A, jak i w Kanadzie wymóg posiadania karty kredytowej przy wynajmowaniu samochodu to standardowe zabezpieczenie stosowane przez wypożyczalnie. Niestety, jako że wcześniej w Europie karty debetowe zawsze nam wystarczały, nie wiedzieliśmy o tym, przez co tracimy cały dzień. Szczęśliwie kartę kredytową udaje nam się wyrobić w kilka godzin.
Witamy z powrotem w tym samym miejscu. Zobaczymy, jak pójdzie nam tym razem. Hello, hello.
Online or not?
Just checking now.
Yes, yes, it works. Poszło wszystko.
Mhm.
O Jezu, ale ulga. Teraz dopiero zaczynamy przygodę, a my już tacy zmęczeni, nie? Całym działaniem.
Wygląda na to, że się udało auto wynajęte, ale musimy obejrzeć filmik instruktażowy, zanim w ogóle do niego wsiądziemy.
On mnie zapytał, w jakim języku chce, czy po holendersku, czy po niemiecku. A ja mówię, a najlepiej po angielsku. A on, a no dobra.
Udało się. Chyba z pół godziny z ziomkiem gadaliśmy o wszystkim.
Wypożyczyliśmy!
Wydaje mi się, że już to ogarniamy. Chociaż w sumie nie jeździliśmy nigdy w ogóle taką wielką furą, więc na pewno będą jakieś, będą jakieś problemy, ale oby jak najmniej.
Ale chyba się tak bardzo nie stresuję, że mamy to pełne ubezpieczenie, nie?
W Brazylii, jak nam w ogóle chcieli wynająć auto na jakieś połowiczne ubezpieczenie, to powiedzieliśmy no, no. Więc jedziemy, chcemy wyjechać z Montrealu teraz i wjechać jakby w, tak głęboko w Quebec, w miejsca, gdzie podobno ludzie mówią praktycznie tylko po francusku.
Tak.
Jesteśmy bardzo ciekawi tego, więc jedziemy.
Jedziemy to sprawdzić. No i niestety wkopaliśmy się trochę, bo musieliśmy zjechać. Jesteśmy w jakiejś dzielnicy domków jednorodzinnych. Tu jest mega dużo śniegu.
Najgorsze to wyjechać z miasta nowym autem.
Po wyjechaniu za Montreal okolica powoli pustoszeje. Dookoła nas wyrastają lasy, pojawia się więcej śniegu. Do tego wieje silny wiatr, a prognoza pogody nie zapowiada poprawy.
Wyjechaliśmy już na drogę i w sumie cel jest na dzisiaj tylko jeden. Znaleźć miejscówkę, jakąś dobrą miejscówkę, żeby się przekimać. Faktycznie musimy do siebie krzyczeć, czyli ta recenzja była prawdziwa. Nic nie słychać i musimy naprawdę bardzo głośno mówić.
No jest mega głośno. Pojedziemy nawet osiemdziesiąt na godzinę. Maksymalnie możemy jechać setką. No, ale czuję, że jakby to auto pracuje, telepie się, jest mega głośne. No ale póki co mi się podoba. No. Ej, te drogi są masakryczne tutaj. Przecież kurde, to jest normalnie, to jest dziura na dziurze i jedziemy główną drogą jakby z Montrealu w kierunku Quebecu, a czuję się dosłownie jakbyśmy... Może dobra, okej, nie będę przesadzał, że jak gdzieś na wschodzie, ale bardzo to jest szokujące, bo jak wyjechaliśmy z Ontario, to ewidentnie Jest jak... O! Teraz lepiej trochę.
Ale przyszedł czas, żeby włączyć radio i zobaczymy, co tutaj gra.
Sans maison connectée de TELUS. Oh! Est-ce que j'ai barré la porte? Ah, il faudrait que j'aille vérifier. Mais si je fais ça, je vais être en retard pour le spectacle.
No dobra, czyli mamy tutaj francuski, definitywnie po francusku radio jak się włączy. W sumie tak jak gadaliśmy z ludźmi, to na przykład oni potrafią odpowiedzieć po angielsku, rozumieją cię i tak dalej, ale wolą po francusku i to do tego stopnia, że nawet jak na przykład musimy się czymś tam wspomagać i mówimy po angielsku, to oni nam odpowiadają po francusku, jakby nie przechodzą na ten język angielski.
No i hop, mała przerwa. I jedziemy zaraz dalej. Spodziewałem się, że zaraz jak wyjedziemy z Montrealu, to ten śnieg praktycznie się roztopi, ale tutaj, na tych pustkowiach, jest go naprawdę sporo i myślę, że jeszcze trochę poleży. Widać, że jest zgarnięty tak po prostu na bok i tworzy takie wielkie, wielkie hałdy tego śniegu są wszędzie. <laughs> O kurde. Tam jest budka telefoniczna w ogóle w połowie zasypana śniegiem. I domek. Tutaj Ola postawiła nogę, ja mogę wsadzić łapę tak głęboko. Ale żeby nie było, wiemy, że możemy się oddać po prostu gdzieś w krzaki, ale jesteśmy po prostu ciekawi, czy tam ktoś może jest. My naprawdę chcemy spotkać jakąś babuszkę mieszkającą gdzieś tutaj wokół, obok autostrady. Bonjour, il y a quelqu'un ici? Liczyliśmy na jakiegoś croissanta w takim francuskim stylu gdzieś przy drodze, ale na pewno gdzieś dalej znajdziemy takie miejsce. Widocznie tutaj akurat jest bardziej tak pustawo. Vous savez où? Chyba nie chce z nami rozmawiać, myślisz co? Może się przestraszył nas czy coś.
<laughs> Możliwe, tak.
Bo wyglądamy jak jacyś psychopaci, nie? Wchodzimy w śnieg, nie wiadomo o co chodzi.
Ale on przyjechał, jak my stamtąd wychodziliśmy, więc może nawet nie wiedzieć. <laughs>
Całe mam mokre nogi, ale ważne, że odpalamy i jedziemy dalej. Widziałem w oczach tego starszego pana taką samotność, tego, który tutaj tirem stał. Taki mega był zdziwiony, że go zagadujemy. Takie mam odczucie, że to nie jest to samo, co zagadywanie na przykład kierowców ciężarówek w Europie. No ale zobaczymy, jak będzie dalej.
Ale na pewno byłoby tu super ciekawie łapać stopa, bo trochę poczułam się jak w Europie, bo w Europie też zawsze jak łapaliśmy na stacjach benzynowych i pytaliśmy kierowców, no to patrzyliśmy na tablice rejestracyjne i dostosowywaliśmy mniej więcej język, w którym zagadywaliśmy.
Do siebie. Park- parkowanie. Czyżbyśmy znaleźli miejscówkę na noc? No dobra, to czeka nas chyba pierwsza noc w kamperze. Mieliśmy problem z ogarnięciem tych autostrad i mostów, przez które przejeżdżaliśmy, bo nie wiedzieliśmy, czy one są płatne. Powiedzieli nam, że sczyta po prostu, że jeśli nie było żadnej budki do płacenia, to sczyta numer rejestracji i wyślą te, ten rachunek do, do wypożyczalni i my potem to będziemy musieli uregulować.
Tak, i kolejny problem, którego już doświadczyliśmy, to ten, że większość z tych parkingów przy drodze jest po prostu możliwa do czterech godzin, a później trzeba stąd jechać. No i nie jesteśmy pewni, jak jest z tym, na którym jesteśmy teraz, bo nie widzieliśmy wprawdzie takiego znaku.
Dzisiaj trochę spadnie poniżej zera temperatura. My możemy włączyć ogrzewanie na, mówi tam, max, max dwie godziny.
Max dwie godziny.
No dobra, to zbieramy się za Przygotowanie do noclegu.
Pierwsza noc na parkingu w naszym kamperze. Śpimy oboje na górze, żeby jednocześnie to ciepło tak się kumulowało, żebyśmy mogli się grzać nawzajem.
A później zjemy sobie kolację, czyli nasze sushi, które tam leży. A, i bardzo ważna rzecz, baterie do aparatu i płyn do soczewek i tego typu rzeczy. Śpimy razem z tym, pod śpiworem to będziemy mieli, dzięki temu baterie się nie rozładują, a już nam kiedyś się zdarzały takie sytuacje. I e, nie zamarzną nam te wszystkie płyny, które tu mamy. Wasabi, które dajemy na sushi, jest bardzo ostre. O kurde, to pali, masakra!
Mówiła!
Nigdy w życiu nie jadłem takiego... Wow!
Mówiła! Mówiłam też.
Z imbirem trochę, dla za załagodzenia. Cały dzisiejszy dzień był dość stresujący. Nigdy nie robiliśmy, robimy coś nowego całkowicie, jesteśmy w całkowicie innej kulturze.
Jakby nie możesz sobie spać faktycznie gdzie chcesz, tylko musisz jechać na konkretny kemping.
Musisz go rezerwować wcześniej.
Musisz go wcześniej rezerwować, więc w sumie jakbyś pojechał z namiotem albo wynajął domek i pojechał zwykłym osobowym autem, bo zazwyczaj też widziałam, że te kampingi są po dwa trzy tygodnie musisz spędzić. No to jaki to ma sens?
Mhm.
No to już możesz sobie domek wynająć, jakby sens ma taki, że możesz sobie mieszkać gdzie chcesz.
Mhm. Tak samo teraz e, planowaliśmy sobie trasę na szybko i zobaczyliśmy, że w jednym miejscu jest przeprawa promem. No i tak pomyśleliśmy, dobra, spoko, to pojedziemy tam i ogarniemy. I gdzieś mi wyskoczyła informacja, że trzeba zarezerwować to najlepiej dwa dni wcześniej. No, to jest dla nas nowość. W takim Kazachstanie czy na Madagaskarze by nie było czegoś takiego.
No, dokładnie.
No, po prostu przyjeżdżasz i jesteś i spoko, nie?
<laughs> I idziesz, nie?
I jakby płyniesz. Nie musisz nic rezerwować wcześniej.
Tak. A to nie jest łatwe rozłożenie tego tu. To jest pod samą moją głową.
Tu jest taka kołdra, która jest podobno niby cieplejsza niż nasze śpiwory. To jest nasz śpiwór do plus pięć stopni, a to ziomek powiedział, że no e, niby jakieś minus pięć, podobno.
Tam na górę, do mnie.
Ty jesteś w, ku- w kurtce i śpiworze, dobrze to rozumiem?
Bardzo dobrze to rozumiesz. No ale na pewno będzie minimalnie cieplej niż w namiocie.
Ale w sumie, mimo że zrobiło się ciemno, to jest jeszcze wcześnie, więc odpalimy sobie laptopa i jak typowi cyfrowi nomadzi załatwimy sobie zdalnie kilka spraw. I wszystko oczywiście za pomocą naszego profilu zaufanego.
Ogólnie już w tym roku udało nam się rozliczyć pity przez internet, będąc za granicą. I tak sobie pomyśleliśmy, że kurczę, fajnie by było sobie popodróżować trochę po Europie, jak już wrócimy z tej Kanady. No a jak podróż po Europie, no to warto wyrobić sobie kartę E K U S, która potwierdza nasze ubezpieczenie i ułatwia korzystanie z opieki zdrowotnej w krajach Unii Europejskiej, w Szwajcarii, Norwegii, Islandii i Liechtensteinie.
Profil zaufany założyliśmy z pomocą mBanku w dosłownie kilka kliknięć. Obecnie trzeba wejść na stronę e puap kropka gov kropka p l, kliknąć zarejestruj się i wybrać najlepszą dla Was opcję. A jeśli nie macie profilu zaufanego, będziecie mogli go potwierdzić przez moje I D. Co ważne, taki profil mamy na trzy lata, a potem trzeba go przedłużyć.
Okej, i teraz z pomocą profilu zaufanego złożymy wniosek o wydanie karty E K U S.
No i wszystko jest bezpłatne. Warto też pamiętać, że można inne sprawy załatwić za pomocą profilu, na przykład sprawdzić punkty karne, założyć działalność gospodarczą albo meldunek.
Nam profil zaufany ułatwił i ciągle bardzo ułatwia życie. Sami decydujemy, kiedy załatwić swoje sprawy bez marnowania czasu na dojazdy czy kolejki. Oczywiście polecamy zarówno profil zaufany, jak i mBank. Wszystkie linki znajdziecie w opisie. No a my się zbieramy do spania.
Do spania.
Dobranoc.
No i dzień dobry, pobudka o ósmej rano.
Dzień dobry.
Myślałem, że wstaniemy wcześniej, bo poszliśmy spać gdzieś koło dwudziestej drugiej. No ale było tak zimno, że wydaje mi się, że ta godzina jak szósta czy coś, nie dało rady w ogóle się wstać.
Mm.
Ale było całkiem okej.
Było super ciepło, aż zdjęłam skarpetki w nocy. Spałam boso, no.
Naprawdę? Ty byłaś w śpiworze tym, owinięta?
Tak.
Spałaś w kur... Czekaj, spałaś w kurtce?
Właśnie zdjęłam kurtkę.
A, okej. Czyli w swetrze, w termicznej czapce, śpiwór, ten nasz do pięciu stopni, no i ten pseudo śpiwór, który niby jest do minus pięciu, a tak naprawdę to jest taka zwykła narzuta.
Mhm.
No. Ej, nie jest źle, nie napadało aż tyle śniegu. W sensie, no tu jest tylko ten śnieg, który był wczoraj i tyle, ale żadnego świeżego nie ma. Więc pogoda chyba kłamała tym razem. Dobra, i teraz chwila prawdy, czy bez dodatkowego zasilania odpali. Uwaga.
Wow! Odpalił bez żadnych problemów, nie trzeba było używać tej auxiliary battery. I taka właśnie okolica o poranku. Zobaczcie, ile samochodów już tu jest. My tak długo spaliśmy, że ludzie się zjechali. Podejrzewam, że przede wszystkim do McDonald's i do galerii jakiejś handlowej.
Najgorzej. Spałam we wszystkim, co mam. Dosłownie we wszystkim. I wydawało mi się to takim super ekstra pomysłem, a teraz wiem, że to nie była dobra opcja, bo wyszliśmy na dwór i czuję, że jest tak zimno. Ale dobra.
Dopiero teraz możemy się przyjrzeć trochę temu kamperowi z zewnątrz, bo jak go odbieraliśmy, to ja byłem tak zestresowany różnymi jakimiś detalami, że nawet nie zwracałem uwagi. Myślę, że jakbym siedział w środku i byś mnie zapytała, jaki on ma kolor, to nawet nie byłbym w stanie ci powiedzieć.
Ja w sumie też, ja byłam taka przejęta, co ten koleś mówi i tak muszę wszystko nagrywać, żeby potem odtworzyć w razie, gdyby coś nam poszło nie tak, bo tam jest dziesięć tysięcy kluczyków, otworów, szaf, jakieś odkręcasz coś tam, przykręcasz coś tam.
I patrz, mamy też psa.
Ja już nie pamiętam nawet.
Mamy psa, dobrze widzę.
Mamy psa.
Tu jest Micuch, witaj nasz Micuchu. Na początku myśleliśmy w ogóle, żeby nie spać na tym tu parkingu, tylko przy takim parkingu, gdzie byli e, kierowcy tirów i weszliśmy tam, był taki jakby e, shelter dla nich. Wchodząc tam, poczuliśmy się tak, jakby tam po prostu tam tak me- mega śmierdziało w środku i widzieliśmy, że wielu z tych kierowców, którzy tam wchodzili, byli tak totalnie wyczerpani trasą. Powiedzieli też nam, że na pewno tu nie śpicie, bo was zawiną, bo tutaj można tylko do czterech godzin. Tu niby też nie można, no ale nikt się, nikt się nie doczepił. Ale fajnie by było z kimś porozmawiać. E, może nam ktoś coś poleci fajnego na śniadanie.
Excusez-moi, bonjour, nous sommes touristes de Pologne. Peut-être vous pouvez nous recommander un endroit pour manger quelque chose de, de, de typique de Québec?
La poutine, avez-vous déjà entendu parler de ça, de la poutine?
Qu'est-ce que...
C'est des frites.
Poutine? Comme président Poutine?
<laughs> Non, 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 non. C'est des frites avec du fromage en grains et euh, de la sauce.
Et qu'est-ce que c'est? Ah, ok. McDo, il y a aussi?
Oh non, mais oui, mais c'est pas bon. Ça serait euh, Fromagerie Victoria.
Ici, vraiment, tous les gens parlent français comme ça, comme vous?
Oui, oui, oui.
Wow, c'est... <laughs> Mais vous aussi parlez fran- euh, anglais ou non?
Ici, c'est français. Moi, non, mais il y en a qui, hein, qui parlent en anglais.
Et tout ami de vous parle euh, la même chose.
Français.
Czyli już wiemy, mamy spróbować tutaj podobno Putina. Pani powiedziała, że w żadnym wypadku nie jedzcie Putina w McDonaldzie.
Zjemy, zobaczymy, porównamy sobie Putina z Maka i Putina z tej knajpki, którą nam pani poleciła po drugiej stronie drogi.
Tak, zobaczymy, który lepszy. Trochę mam sentyment do takich miejscówek, bo kiedyś jak byliśmy we Francji, wracaliśmy z winobrania z koleżanką Julią z Litwy i weszliśmy do takiej rury i kimaliśmy tam przez całą noc.
Ja też.
O piątej, szóstej rano ja się budzę i słyszę takie małe kroczki w tej rurze. Myślę, kurde, niemożliwe, że jakieś dziecko tak wcześnie przyszło do tego parku, ale to był taki park przy samej autostradzie, więc w sumie tam ludzie jeździli i rzeczywiście to było dziecko i ono po prostu wlazło i w pewnym momencie zobaczyło nas trójkę, jak zwinie, zwinięte takie obrzydliwe, brudne, nieumyte embriony i tylko tak jak się przestraszyło.
Mhm. Ten dźwięk taki.
No i uciekło, więc e, takie mamy wspomnienia z kimania, z kimania w tych rurach. Ej, coś mi się wydaje, że chodzenie piechotą tutaj nie jest zbyt popularne.
Zakaz waporyzatora, zakaz palenia i zakaz blantów.
Tire. Bonjour.
Ça vous va ici?
Aha. Euh, je pense que oui. C'est Poutine ou Poutine?
Poutine?
La plus petite ou la plus grande?
Euh,
C'est pour deux personnes ou pour un?
Pour une personne.
E...
on va partager, je pense. Okej, czuję się jak w innym świecie. Ten cały diner wygląda jak taki typowo amerykański diner, ale z drugiej <laughs> strony wszystko jest po francusku. To jest niesamowite. I dosłownie niektórzy ludzie tutaj nie mówią nawet po angielsku, ale ten francuski jest taki québécois.
Inne. Zupełnie inne słowa, inny akcent.
Mają też inne słowa, nie? Ale bez problemu można zrozumieć. My pierwszy raz mamy styczność z tym jakby québécois francuskim i nie ma żadnego problemu, żeby, żeby się dogadać. No i pojawił się przed nami Putin. To są frytki przywalone jakimiś pieczarkami, szynką, papryką, wszystko wy, wymiesza, wymieszane razem.
Widelec. Patrz, jakie zdechłe te frytki, Boże.
Chyba nie w moim stylu. Co ty myślisz?
Ja lubię takie frytki, które są chrupiące, a one się tak rozmachają pod wpływem tych dodatków. Mm, nie moje, nie moje smaki.
No dobra, może znajdziemy gdzieś jakiegoś croissanta, ale to pewnie już jak podjedziemy autem. A to jest miejscówka, gdzie sprzedają tradycyjne słodycze z Quebecu podobno. Polecili nam, więc zobaczmy, co można kupić. O, okej. Spróbuj.
Merci.
Co to? Dobre?
O Jezu, pyszne.
Tak?
Mhm.
Mmm. Ej, to jest zajebiste. Pokaż tego loda.
To jest dla, dla dzieci.
Tak?
<laughs> No.
No ale i tak jest duże. Coś mi się wydaje, że ten trip kanadyjski będzie się opierał głównie na jedzeniu. No i zaczynamy zakupy od spotkania z niedźwiedziami. Zaczynamy od kupienia małego winka. Nazywa się Vin Accueillant, czyli wino powitalne.
Mhm.
Jest chyba też najtańsze, za osiem dolarów kanadyjskich.
Plus V A T.
Bo podatek, podatek nie jest napisany, tak?
Czerwone.
Czyli trzeba doliczyć podatek.
No nie ma, nie ma, nie ma taksu. dziesięć procent ma tylko, więc jest takie dosyć słabe, to taki sok może bardziej. Ogólnie z alkoholami tutaj jest tak, że są takie specjalne sklepy, gdzie można kupić wszystkie rodzaje alkoholi, czyli te mocniejsze wódki, jakieś dżiny i tak dalej też, a w takich supermarketach można dostać, ale tylko takie słabsze, chyba do dwudziestu procent czy coś takiego, czy do, a do osiemnastu, tak.
Do osiemnastu, wydaje mi się. Czyli wina po prostu.
No, dokładnie.
Dobra, to bierzemy.
Zrobiliśmy już zakupy, wzięliśmy trochę serów, yy, bagietkę oczywiście, jakieś croissanty i zmierzamy z zakupami.
I pokażmy wam najlepszą metodę na noszenie zakupów. I tak sobie idziemy. I ruszamy w dalszą trasę. I zobaczcie to, żeby wyjechać. Patrzę tylko w lusterko i Ola tam będzie pokazywać, kiedy mogę wyjechać, żeby w nic nie wpaść i tak dalej. Więc bez Oli bym absolutnie nie dał rady z wyjeżdżaniem z tych parkingów.
Stop. Jedziemy.
No to pojechali. Naprawdę już chyba trzeci raz widzimy coś takiego, tylko nigdy nam się nie udaje tego nagrać, że stoi mnóstwo kamperów. Albo to są wypożyczalnie. No tak, po prostu wypożyczalnie, gdzie stoją kampery na zimę nieużywane. A nie, nie, <laughs> kurde. Chciałem się zapytać kogoś, czy jest to jakiś kemping w okolicy. I to było dziecko i się dosłownie przestraszyłem po tych wszystkich historiach tutaj, <laughs> które usłyszałem, że dzieci lepiej w ogóle nie zagadywać, bo ktoś tu cię oskarży o jakieś złe intencje czy coś, więc lepiej nie, lepiej nie pytać. A dorosłych na ulicach brak. I napisaliśmy nawet o tym na Instagramie, że będziemy szukać babuszek w Quebecu. I dostaliśmy takie wiadomości. W Kanadzie starsi ludzie nie chodzą po ulicach za bardzo, raczej siedzą w domu, a już tacy w ogóle starsi to często w domu spokojnej starości. <laughs> Oczywiście to nie jest tak, że tak w stu procentach jest, ale rzeczywiście jakoś tak super dużo ludzi na ulicach nie ma. Bonjour, excusez-moi, est-ce que vous savez s'il y a un camping, quelque chose comme ça, ouvert en hiver? Ok, on va <laughs> chercher. Merci beaucoup.
Z racji, że nasz kamper nie nadaje się do szybkiego pokonywania dużych dystansów, na cel obieramy miejscowość Baie Saint-Paul, w nadziei, że znajdziemy tam miejsce na nocleg. Wbrew pozorom to trudne zadanie. Dosłownie wszędzie widzimy zakazy parkowania dla kamperów, a większość zjazdów z trasy prowadzi na tereny prywatne. Do tego na ostatnim odcinku drogi czeka nas załamanie pogody.
Rano było tak pięknie, teraz pogoda się zmieniła, dosłownie pół godziny temu było wszystko widać, teraz jest mgła, pada śnieg, coś jakby grad, tak trochę sieka po szybach. Jechałem osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, teraz jadę jeszcze wolniej.
I, i nie wiem, gdzie dojedziemy, gdzie będziemy mieli kolejny postój, bo zniknęły też wszystkie stacje benzynowe, zrobiło się tak bardzo, bardzo pusto na drodze. Tutaj podobno można wielory-, wieloryby obserwować, ale nie w tej porze roku. Ale przypływają tu wieloryby i można je obserwować z brzegu i to podobno różne gatunki. No i wylądowaliśmy w małej, uroczej miejscowości, ale bez miejsca na kimę. Ola wyszła teraz zapytać się w takim butiku, czy możemy tutaj pod ich jakby chatą zatrzymać się i ewentualnie dogadać się w kwestii prysznica, bo wszystko jest pozamykane. I co powiedzieli? Może...
Zamknięte.
Zamknięte?
No, byłam z każdej strony, jest zamknięte.
Druga opcja, oberża i jakiś motel, może mają, pozwolą nam spać na swoim parkingu. Tu jest zatoka, wielka zatoka, na wpół zamarznięta, ale gdzieś mniej więcej w, te, w tej okolicy, w jakiejś porze roku, na pewno nie teraz, można obserwować wieloryby. Dla mnie to jest oznaka małej miejscowości.
Cieknący kran.
Oznaką małej miejscowości dla mnie jest to, że jesteś w stanie usłyszeć takie dźwięki.
Plum, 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 no. Bonjour.
Bonjour. Bonjour. Bonjour. <laughs> Nous avons une question. Est-ce que c'est possible de dormir ici pour la nuit dans camping-car?
Non, pas possible, non.
No, mais nous pouvons payer pour...
Oui, pour parking, pour...
Dziwne, szczerze mówiąc trochę tego nie rozumiem. Jakby mówimy, że chcemy zapłacić za miejsca parkingowe, których jest mnóstwo, a wszyscy nam mówią, że nie, nie, nie. Wcześniej też w innych miejscówkach pytaliśmy i wszędzie nam mówią, że, że nie, że jest zabronione parkowanie, mimo że cały parking stoi pusty. Serio tego, naprawdę tego nie rozumiem. No ale cóż, takie są zasady, więc trzeba się dostosować.
Ale to musi być naprawdę nagminny problem tutaj, skoro aż ustawili znak. To znaczy, że nie jedna, dwie, trzy osoby to robiły, tylko że to się dzieje i to masowo.
Dla mnie to jest chyba pierwsza miejscowość w Kanadzie, gdzie czuję się trochę jak, minimalnie jak we Francji, pod względem też właśnie tego, jak wyglądają miasteczka. Nieoczywiste piękno tego miejsca naprawdę nas urzekło. Nie spodziewałem się, że tak będę się zachwycał błotem. Nikogo tu nie ma, jakbyś ten śnieg się już tak roztapia. Podejrzewam, że za miesiąc już tu będzie taka przyjemna, fajna wiosna. A teraz jest błoto, jest szaro, ciemno i do tego jeszcze ledwo kiedy wychodzi słońce. Chociaż teraz minimalne przebłyski na niebie się pojawiają. Trzeba doceniać takie właśnie momenty pomiędzy zimą a wiosną. <laughs> No kurde, co to w ogóle jest? Są jakieś glony? Ej, sushi już mamy. Może jako przystawka do sushi. Co na to powiesz? Bonjour. Excusez-moi, vous savez, c'est ici que pendant l'été on peut observer les baleines?
Il peut en avoir, oui. Euh, sinon, il faut que tu remontes plus, euh, plus au nord encore. Prenez un bateau, vous pouvez aller voir les, les- faire le tour pour les baleines, là.
Mais c'est seulement pendant l'été, oui.
Euh, ben, ça doit, il doit quand même en avoir. Regarde, l'espèce marine qui reste ici à l'année, là. Fait que
Et ici, il y a autres animaux intéressants que nous pouvons observer maintenant?
tu vas voir quelques espèces d'oiseaux. Comme c'est là, il n'y a pas d'ours. Les ours hibernent encore comme c'est là.
Okay.
Euh, ici, tu peux peut-être avoir euh, des loups, euh, des coyotes.
Surrealistyczne widoki. Uwielbiam to. Tu ten złoty piasek, lód, błoto czarne, takie okropne, czarne błoto, jednocześnie okropne i piękne.
Okay, we'll take our stuff.
Jesteśmy urodzeni chyba w czepku, mamy takie szczęście. Zagadaliśmy do jednego ziomka, który ma takie tutaj bed and breakfast, coś takiego. Nawet to nie jest hotel. I powiedział, że możemy wjechać do niego na podwórko i tutaj kimać w kamperze. Było to mega trudne, bo taki wąski przejazd, ale wjechaliśmy. Hey, Boris, nice to meet you.
I'm David. Nice to meet you.
I also forgot.
Yeah, we're so, we're so lucky, I thought we were...
Aleksandra.
David, nice to meet you.
Nie wiem, czy ten ziomek mówi serio, czy nie. On powiedział, że możecie tutaj spać w kamperze i korzystać z, z łazienki za darmo, ale w sumie nie. Że chcę skarpety, że dajcie mi skarpety, że za skarpety możecie...
A masz jeszcze jakieś świeże skary?
<laughs> No właśnie mam, mam świeże skarpety i powiedziałem mu, ja się, ja się tak zajarałem, bo ja powiedziałem, słuchaj, ja kupiłem właśnie świeże skarpety w Polsce i to mega zajebiste.
To chodź mu damy teraz, zobaczymy, jak zareaguje. Ja też mam świeże, ale on ma większe stopy niż
Ale najważniejsze jest, że będziemy mogli się wykąpać, tym się najbardziej chyba jaram.
ja też.
Wait, you have a Bitcoin A T M at your house?
Yeah, I, I, I'm a crazy person.
To jest licznik lajków, które tutaj mają na fejsie, więc jeśli damy lajka, to im się to automatycznie zmieni.
Niemożliwe, nie wierzę w to.
<laughs> Dobra, klikam.
No? Believe you at all.
Yeah, yeah, yeah! Yeah!
What the hell?
If, if you unlike it, it will do it again.
Perfect. Okay.
Can you unlike it?
Chill. Yeah, yeah. Let's do that.
Cały ten pokój, piękny pokój, jest wolny przez dwa dni. Możemy korzystać właśnie z łazienki.
O, idzie, idzie.
Benoit nie. <laughs>
To jest najpilniejsza moja potrzeba na ten moment.
Piękne właśnie w takim van life'ie jest to, że właśnie takie potrzeby są wszystkie takie proste. Musisz się umyć, to jest główny cel twojego dnia. Znaleźć miejscówkę, znaleźć jedzenie i tak dalej, i tak dalej. Czuję się niesamowicie.
Nasze nowe oblicze.
Po ciepłej kąpieli spędzamy trochę czasu z gospodarzem guest house'u. Decydujemy się zostać na dwa dni w miejscowości Baie Saint-Paul, aby później ruszyć dalej na północ. W kolejnym odcinku porozmawiamy z lokalnymi mieszkańcami na temat odrębności Quebecu od reszty Kanady oraz przeżyjemy kilka przygód. A teraz czeka nas kolejna nocka w kamperze. Do zobaczenia.